Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym programie Granie o Punkty Ekstra. Ja nazywam się Marek Janusz. No i serdecznie Was zapraszam do wspólnej zabawy w naszym dzisiejszym programie. I zaczynam nasz dzisiejszy program. Bardzo proszę w tym momencie o pierwszą zagadkę już na ekran, moi drodzy, co ja mam dla Was tutaj przyszykowane. A no właśnie, zaczynamy z tą zagadką, że trzeba dokładnie ułożyć słowo z tych podanych liter. No właśnie, i trzeba mieć, no znaczy, powinna to być bardzo prosta zagadka. Jak na sam początek naszego dzisiejszego programu. Kochani, za dwieście punktów. Dopiero co się rozgrzewamy, no to akurat. Za dwieście punktów. Trzeba dokładnie z tych liter ułożyć słowo. Dokładnie ułożyć słowo z tych podanych liter. Do wygrania nawet za dwieście punktów. Aby zgłosić się do naszego programu, to wystarczy wysłać poprzez maila na adres mailowy kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo szansa i odpowiedź do tej zagadki. Wyniki podajemy tuż po programie. I to od razu zostanie opublikowany kolejny film. Także czekamy na osobę, której mam nadzieję trafi do studia. No i czekamy. Kto pierwszy, ten lepszy. Zobaczcie, mamy sześć tych liter i z tych sześciu liter naprawdę da się ułożyć to słowo. dwieście punktów dla kogo? Czekamy, jedna osoba i mam nadzieję, że to, to powinno być na razie bardzo proste. Także kto już ma to rozwiązanie, czekamy.
Szybciutko, szybciutko!
Szybciutko, bo mam kolejne zagadki przyszykowane. Czekamy, dwieście punktów. Na razie to trzeba dokładnie ułożyć słowo z tych liter. To, co widzicie tutaj na naszym ekranie. Czekamy, dwieście punktów czeka. Ja tak zerkam na czas antenowy. No dobra, moi kochani, wobec czego... Dobra, zagadka już poszła, a zatem przechodzimy więc dalej. A teraz w kolejnej zagadce trzeba dokładnie z podanych wyrazów ułożyć jedno słowo. Co jeszcze dostajemy? Wow, nawet więcej. To wpisujemy nagrodę. pięćset punktów. Nawet pięćset punktów możecie teraz wygrać.
I od razu lepiej. Nawet pięćset punktów możecie teraz wygrać. Z tych podanych dwóch wyrazów trzeba dokładnie ułożyć jedno słowo. No, kto pierwszy, ten lepszy, to jest ta podstawowa zasada. Czekamy na jedną przygotowaną osobę. Czekamy. Ja nic nie słyszę muzyki teraz. Ja nie wiem. Bo ja muszę się upewnić. Dobra. Czekamy. Jedna osoba. Kontakt M T V Polska małpa gmail kropka com, a w treść maila trzeba napisać słowo szansa i odpowiedź. Czekamy. pięćset punktów. Rozgrzewamy się, rozgrzewamy. Szybciutko. Jedna osoba i przechodzimy dalej. Bo mam jeszcze jedną zagadkę dla was przyszykowaną w naszym popołudniowym programie. W tym niedzielnym. I jeszcze zapraszam was na dzisiaj oczywiście na godzinę dwudziestą jak na dwudziestą drugą w programie Granie Punkty Tygodnia. Czekamy. pięćset punktów. Dla kogo? Ktoś wie. Kontakt M T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać szansa i odpowiedź do tej zagadki. Czekamy. I dostaliśmy sygnał, że zmieniamy zagadkę. Moi kochani, w tej zagadce trzeba dokładnie ułożyć pięć słów. To, co widzicie tutaj. Dokładnie pięć słów teraz trzeba dokładnie tutaj podać na mailu. Tutaj, w tym odpowiedź. Dobra, jeszcze nie wiem za ile. Także będę musiał za chwilę się spytać się w reżyserce. Także na spokojnie. Dobra. Czekamy, moi drodzy. Ja szykuję się. Bo przypominam, mamy tylko dziesięć minut naszego programu. Reżyser, przynieś coś, tak żebyśmy mogli zagrać wa-bank. Dzięki serdecznie.
Dobra. Już mam tyle w tej zagadce. Ile? Wobec czego? No wiem, że musimy już kończyć program, ale ile możemy dostać jeszcze? Ile teraz będziemy mogli zagrać? Wow, moi kochani! Nawet tysiąc punktów, moi kochani. A zatem nawet tysiąc punktów. No dobra, czas jest ograniczony, także dajemy... Kochani, ile dajemy? Dwie minuty jeszcze, tak? Dobra. A więc włączamy zegar w takim bądź razie na dwie minuty. No i gdzie jest ten zegar? Dobra. Czas ruszyły, dwie minuty. Mam nadzieję, że w ciągu tych dwóch minut zagadka zostanie rozwiązana. No to wobec czego czekamy? Ja tutaj nic nie słyszę muzyki, żebyście mnie dobrze słyszeli przez to. Ale wy mnie dobrze słyszycie, moi kochani. E, tysiąc punktów teraz jest do wygrania. Na sam koniec tej gry. Bo za chwilę znikamy z anteny. Nawet tysiąc punktów. Dla kogo? Jedna osoba. Ja trzymam kciuki. Dla kogo to będzie szczęśliwy dzień? Szczęśliwa niedziela. Okej. Hmm? Ta niepewność. Jedna osoba. Niecałe trzydzieści sekund. Szybciutko. Kto już wie, tysiąc punktów czeka. Gdzie wy jesteście?
Szybciutko, szybciutko.
Szybciutko. I uwaga. siedem ostatnich sekund. tysiąc punktów dla trzy, dwa, jeden. Mamy zero, panie i panowie, no i czekamy. Wobec czego? Czekamy na jedną przygotowaną osobę. Poczekaj, reżyser, bo zaraz mnie wyłączą. Kto?
Szybciutko, szybciutko.
Czekamy. Nie wiem, czy to teraz to pomoże. Moi kochani, za chwilę nasze linie zostaną całkowicie zamknięte. Za chwilę opublikujemy jeszcze filmik z podsumowaniem naszego programu. I zapraszam Was jeszcze dzisiaj na godzinę dwudziestą, jak na dwudziestą drugą w programie Granie Punkty Tygodnia już na ten tydzień. Aż do najbliższej soboty będzie ta zagadka. Także zobaczycie oczywiście. Dziękuję bardzo serdecznie za teraz. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze dzisiaj. I program na żywo, czyli Granie Punkty na żywo w najbliższą sobotę o godzinie dziewiętnastej. A za teraz bardzo serdecznie Wam dziękuję.